Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Właśnie spaceruję sobie alejami i trawnikami parku Kochanowskiego w Bydgoszczy, z którym jestem tutaj bezpośrednio związany, ponieważ jest to moje miejsce zamieszkania. Może nie sam park, ale te okolice, powiedzmy. Jest to tak zwana dzielnica muzyczna Bydgoszczy. Mówi się o tym, że ten dzień posylwestrowy, dotyczy to też dni poświątecznych. To są takie momenty nieco zgniłe, jak to mówią. Takie nie wiadomo, co właściwie ze sobą zrobić. Ja myślę, że najlepiej po prostu faktycznie zostać w domu, zrobić sobie kubek ciepłej herbaty, zobaczyć sobie dobry film, spotkać się z bliskimi osobami i o to chyba w tym wszystkim chodzi. Ale chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wam, czyli sympatykom Głowy w Ruinie, czy też pałacu, czy kanału, również cichym obserwatorom. Czego Wam życzę, słuchajcie? Chyba myślę, że żyjemy w trudnych czasach.
Te wszystkie wiadomości, które do nas docierają, żeby nas nie trwożyły, ale z drugiej strony, żebyśmy jednak docenili te warunki, w których żyjemy. Docenili pracę, którą poprzednie pokolenie zostawiły dla nas i też ten czas, który został każdemu z nas, bo to są rzeczy najcenniejsze i naprawdę warto jest o tym pamiętać, żeby to status quo naszego dobrego życia cały czas jednak trwało. Cieszmy się tym. Ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnych vlogów. Bądźcie ze mną. Cześć.